Witajcie w ten gorący czas. W dzisiejszym odcinku Złotej Piątki zobaczycie 5 zakazanych miejsc na Ziemi, do których wstęp mają tylko nieliczni. Spora garść ciekawostek przed wami, więc nie traćmy czasu. Cześć wszystkim, zaczynamy! Zaczynamy od miejsca, którego opis brzmi, jakby był wyjęty z dobrego filmu sensacyjnego. Tajemniczy budynek będący pierwotnie restauracją, który przekształcono z czasem w miejsce spotkań tylko dla wybranych. Takie oto miejsce znaleźć można w amerykańskim Disneylandzie. Aby dostać się do środka, trzeba znać bardzo wpływowych ludzi, a dodatkowo zapłacić opłatę początkową, która wynosi nawet 100 tysięcy dolarów. Mało kogo stać na taki wydatek, dlatego możecie potraktować nasz materiał jako uchylenie rąbka tajemnicy. Niewiele osób wie, że jest na świecie miasto, do którego dostęp mają tylko jego mieszkańcy oraz wysokiej rangi wojskowi. Chodzi tutaj oczywiście o rosyjskie Mezhgorye, czyli liczącą 17 tysięcy obywateli miejscowość. Dla ludzi z zewnątrz wstęp wzbroniony, więc można zapomnieć o rodzinnym spotkaniu czy weekendowym poznawaniu miasta przez turystów. Czego tak mocno strzeże rosyjska armia? Tajne firmy, podziemne obiekty, prawdopodobnie pociski balistyczne oraz inne cuda, których wie tylko garstka ludzi, a wszystko to w zielonym wiejskim otoczeniu. Chrześcijaństwo, tak samo jak inne religie, posiada swoje tajemnice. Dla ciekawych istnieje możliwość ich zagłębienia w najlepszym do tego miejscu, czyli archiwach Watykanu. Dostęp do tysięcy ksiąg jest teoretycznie otwarty, jeśli spełnione zostaną dwa założenia. Po pierwsze, wymagana jest osobista zgoda papieża, aby móc przeszukiwać watykańskie archiwa. Drugi warunek to wiek księgi, który musi wynosić minimum 75 lat, aby ta mogła zostać pokazana zwykłemu śmiertelnikowi. Chodzą plotki, że znajdziemy tam m.in. dowody na istnienie istot pozaziemskich. Jeśli nie macie więc pomysłu na wakacyjny wyjazd, to dzwońcie do papieża po zgodę i rezerwujcie bilet do Watykanu, bo na pewno warto. Jest takie miejsce na ziemi, które choć zakazane, to znane jest bardzo wielu osobom. Oczywiście tylko z teorii oraz nielicznych fotografii. Chyba każdy z nas słyszał o strefie 51 w amerykańskiej Nevadzie, 130 km od Las Vegas. Miejsce to jest tak mocno chronione, że nie do końca wiadomo, co się dzieje w wielkiej bazie wojskowej na środku pustyni. Dla zbyt ciekawskich obserwatorów przygotowane jest miłe powitanie uzbrojonych po zęby żołnierzy, którzy patrolują okoliczne tereny. A co znajdziemy w środku? Oficjalna wersja mówi o tajnej bazie wojskowej, jednak wielu sceptyków i fanów teorii spiskowych twierdzi, że w strefie 51 mają miejsce badania na istotach pozaziemskich. Co łączy militarny schron z klikaniem w internecie? Odpowiedź jest prosta, a jest nią znana organizacja Wikileaks. Zajmująca się publikowaniem tajnych dokumentów oraz ściśle strzeżonych sekretów instytucja posiada prawdziwy bunkier do przechowywania danych. Znajdujący się w Górach Białych, nieopodal Sztokholmu, pozostaje niezdobyty, dzięki czemu co jakiś czas mamy okazję podziwiać wyciek informacji, które kompromitują kolejnych wysoko postawionych ludzi. Pomyślcie, cóż za problem jest zebrać wojsko i wyważyć drzwi.
Cóż, bunkier skonstruowany jest tak, aby wytrzymać atak nuklearny, więc przebicie się przez tak grube ściany może być nie lada wyzwaniem. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Przeglądajcie resztę materiałów i widzimy się już niebawem. Cześć!